Witaj w kolejnej lekcji kursu Photopea. W tym materiale skupimy się na tym, w jaki sposób rozpocząć nowy projekt i jakie masz do dyspozycji możliwości, aby przygotować dokument dokładnie taki, jakiego potrzebujesz. To ważny krok, bo od poprawnego ustawienia projektu zależy wygoda dalszej pracy, jakość grafiki i to, czy końcowy efekt będzie zgodny z Twoimi oczekiwaniami. Na szczęście Photopea daje Ci kilka różnych sposobów, aby zacząć, i wszystkie są naprawdę proste. Najczęściej użytkownicy korzystają z dwóch podstawowych opcji. Pierwsza z nich to File więcej niż New, czyli stworzenie nowego projektu od zera. W tym momencie otwiera się okno, w którym możesz ustawić wszystkie najważniejsze parametry: szerokość, wysokość, jednostki miary, rozdzielczość DPI czy kolor tła. To rozwiązanie daje Ci pełną kontrolę, bo od razu definiujesz, jak ma wyglądać Twój dokument. Druga opcja to File więcej niż Open, która umożliwia otwieranie plików, nad którymi chcesz pracować. Może to być fotografia do retuszu, grafika do poprawy albo projekt, który już wcześniej przygotowałeś i chcesz go teraz zmodyfikować. W praktyce, jeżeli pracujesz na gotowych materiałach, ta druga opcja będzie prawdopodobnie Twoim pierwszym wyborem. Warto zatrzymać się na chwilę przy ustawieniach nowego dokumentu, bo Photopea daje tu naprawdę sporo możliwości. Jeżeli wybierasz opcję New Project, możesz nie tylko ręcznie wpisać szerokość i wysokość w pikselach, centymetrach czy calach, ale także zdecydować o DPI, czyli rozdzielczości. Standardem w przypadku grafiki internetowej jest 72 dpi, natomiast jeżeli planujesz druk, lepiej wybrać wartość 300 dpi, aby jakość była wystarczająco wysoka. Możesz także ustawić tło dokumentu, białe, przezroczyste albo w dowolnym kolorze, który ułatwi Ci dalszą pracę. Co więcej, Photopea udostępnia gotowe szablony, które oszczędzają czas i eliminują ryzyko pomyłki w wymiarach. Znajdziesz tam na przykład format A4 do druku, klasyczne wymiary posta na Instagramie czy gotowe ustawienia miniatury na YouTube. Dzięki temu, zamiast ręcznie ustawiać parametry, możesz po prostu kliknąć i natychmiast rozpocząć projekt w odpowiednich wymiarach. Ale to jeszcze nie wszystko. Photopea pozwala też rozpocząć pracę w jeszcze prostszy sposób. Wystarczy przeciągnąć wybrany plik z pulpitu bezpośrednio do okna programu. Ta metoda działa błyskawicznie i jest szczególnie wygodna, jeśli masz zapisane zdjęcia albo grafiki, które chcesz edytować. Co ważne, Photopea bez problemu obsługuje popularne formaty takie jak JPG czy PNG, a także PSD, czyli pliki charakterystyczne dla Photoshopa. Oznacza to, że możesz otworzyć projekt przygotowany wcześniej w Photoshopie, edytować go w Photopea, a później zapisać bez utraty warstw i efektów. To ogromne ułatwienie, zwłaszcza gdy współpracujesz z innymi osobami i wymieniasz się plikami.
Kiedy już utworzysz nowy projekt lub otworzysz istniejący plik, praca przebiega tak samo, jak w każdym innym programie graficznym, możesz dodawać warstwy, wstawiać tekst, stosować efekty czy wykonywać retusz. A gdy skończysz, Photopea daje Ci kilka możliwości zapisu. Najlepiej zapisać plik w formacie PSD, jeśli planujesz do niego wracać, bo wtedy wszystkie warstwy i ustawienia pozostają nienaruszone. Ale jeśli projekt jest gotowy do publikacji, możesz go wyeksportować do bardziej uniwersalnych formatów. PNG sprawdzi się idealnie w grafice internetowej, zwłaszcza wtedy, gdy potrzebujesz przezroczystego tła, a JPG będzie dobrym wyborem przy zdjęciach lub materiałach, które chcesz umieścić w sieci i które nie wymagają przezroczystości. Zatrzymajmy się na chwilę i pomyślmy, dlaczego ten etap, otwieranie i zapisywanie projektów, jest tak istotny. W praktyce właśnie od tego zaczynasz i na tym kończysz każdą pracę w Photopea. Możliwość łatwego przechodzenia od pustego dokumentu do gotowej grafiki, szybkie otwieranie plików z dysku czy nawet z Photoshopa i wygodny eksport w odpowiednim formacie sprawiają, że Photopea jest naprawdę wszechstronnym narzędziem. Niezależnie od tego, czy przygotowujesz baner reklamowy, ulotkę, post na social media czy grafikę do wydruku, zawsze możesz liczyć na te same proste i skuteczne rozwiązania. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, to dla mnie znak, że tworzenie kolejnych ma sens. Koniecznie daj znać w komentarzu, co o nim sądzisz i o czym chciałbyś zobaczyć następny odcinek. A jeśli jeszcze nie subskrybujesz, kliknij czerwony przycisk poniżej i dołącz do naszej społeczności, żeby nie przegapić żadnego nowego wideo. Do zobaczenia wkrótce.